Będziemy testowali takie...
Takie, to są chyba takie farby, takie gluty w sprayu. Takie serpentinki.
Nie wiem.
Coś takiego.
My już wychodzimy.
I z moją miną można robić memy, polecam.
Tak. Tak, to jest prawda. My idziemy właśnie to testować. Tylko idziemy tak bardziej dalej.
Subika i łapeczkę.
Tak, zostawiajcie subika i łapeczkę w górę.
Na dworze tutaj gdzieś.
Tak, tam.
Chodź tam.
Tam, o, tam.
Nie, bo tu jest
Tam. Tam idziemy. Tam.
Tu.
Koło śmietników. Tamtych.
Nie, tutaj.
No dobra, no to tutaj.
Masz zieloną farbkę?
Tak, ja testuję zieleń.
A ja testuję nie. O, tak, tutaj jest to! Oh my god.
Matko.
A ja się tak dawno nie bawiłam, nie?
Ej, otworzysz mi to? Proszę cię, nie marnuj tego, ale otwórz mi to. Zobaczcie, jak to wygląda.
O.
Ty, ej, to jest zamknięta taśma.
Masz.
To jest właśnie to. Ej, to było białe, się zafarbowało na niebiesko. Ona to otwiera.
A już, masz.
Matko, ale fajne.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj i poczekamy chwilę. Ale ładne, pa. O. Pa, widzisz? Neonowy.
Ja biorę niebieski. Ty weź, no, ty weź neonowy.
Ale widzisz? Neonowy. Nie, ja nie chcę. O, ale wielki!
Matko boska. To ja będę miała neonowy, a ty ten. A, ja wiem, czemu ty nie chcesz. I bądź kamerzysta. Ludzie! Ona mi to dała na kurtkę. Dobra, ale... No ej!
Zdejmę to!
Pomocy!
Zdejmę to z ciebie. Już! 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 Uratowana.
Jeszcze to. Ona mnie popsikała. No ale weź teraz ty bądź. Kamerę.
No nie! Ja się bawię. Dobra.
Bądź kamerę.
Popsikaj w kamerę.
Nie.
Psikaj w kamerkę.
Sikanko. Kamerę.
Oh my god.
Ej, zobacz, jaki neonowy.
Patrzcie, jakie neonowe, mówiłam. Ale mówiłam ci, że to jest neonowy. Nie. Czemu ty dlatego?
Dobra, nie marnujmy tego.
No nie!
Ej!
Nie masz nigdzie. Kurde, czemu? Aha, nie widać.
<laughs> Kurde. Teraz nagramy z tym lajka. Kurde. Pan jedzie!